Poznajcie Krzysztofa. W swoim sklepie internetowym bukiety.pl sprzedaje kwiaty na każdą okazję. Aby zwiększyć sprzedaż, decyduje się na reklamę w Google. Oczekuje, że kampania w wyszukiwarce zapewni mu wiele nowych klientów. Niestety kończy się to rozczarowaniem. Pojawiło się tylko kilka zamówień, a liczył na więcej. Zainwestował w reklamę, ale wyniki nie spełniły jego oczekiwań. Co się stało? Krzysztof googluje kwiaty i widzi, że konkurencja nie śpi. Podobnych reklam jest bardzo dużo. Jak wyróżnić się spośród konkurencji? Krzysztof szuka pomysłów i odkrywa zintegrowany z Google system opinii Trusted Shops. Trusted Shops przekazuje opinie klientów sklepu do wyszukiwarki, a te pojawiają się na profilu w zakupach Google. Wystarczy, że sklep będzie miał co najmniej 100 opinii i średnią ocenę wyższą niż 3,5 gwiazdki. Klienci Krzysztofa uwielbiają jego sklep i dodali już wystarczającą liczbę opinii. Bez problemu spełnia warunki i może zacząć korzystać z integracji z Google. Dlaczego było warto? Gwiazdki oceny wyświetlają się w kampanii Krzysztofa w Google Ads. Jego oferta jest bardziej widoczna w wyszukiwarce i budzi większe zaufanie. Efekt? Sklep Krzysztofa zaczyna przeżywać prawdziwe oblężenie. Problemy z liczbą zamówień to już przeszłość. Kolejna korzyść? Krzysztof już nie tylko zarabia pieniądze, ale i je oszczędza. Google docenia, że użytkownicy coraz częściej klikają w jego reklamę, a koszt kliknięcia spada. Krzysztof jest szczęśliwy, że jego sklep jest widoczny w Google i coraz więcej klientów cieszy się z jego bukietów. I ty zwiększ sprzedaż dzięki zintegrowanemu z Google systemowi opinii Trusted Shops.